W poprzednim rozdziale utworzyłem instancję tablicy miesiące w roku, gdzie jawnie podałem wszystkie wartości, które należą do tej tablicy, które należy w niej umieścić. I format przy pomocy nawiasów klamrowych nazywany jest inicjalizatorem kolekcji. Ale użycie inicjalizatora kolekcji teraz w naszym przypadku nie jest możliwe, ponieważ nie ma żadnego sposobu na poznanie wartości w czasie tworzenia tablicy. Aplikacja musi umieścić miasta w tablicy, gdy wczyta je z pliku CSV. Więc teraz to zrobimy. Przejdźmy do CSV Reader i zamiast tutaj zwracać null, będziemy zwracać teraz tablicę 7 miast. W tym momencie nasza metoda readFirstNCities zwraca tablicę 7 miast. Liczba 7 mówi .NET, jak wiele wartości musi być w tablicy, ale nie mówi, jakie będą to wartości. 7, bo aplikacja będzie czytać i wyświetlać 7 najbardziej zaludnionych miast. I w ogóle w ten sposób tworzymy instancję tablicy, jeśli nie masz jeszcze wartości, które można do niej wstawić. Format jest bardzo podobny do tworzenia instancji typu. Nazwa typu, ale zauważ, że rozmiar tablicy jest tutaj podawany w nawiasach kwadratowych, a nie w nawiasach okrągłych, których zwykle używamy podczas wywoływania konstruktora. A swoją drogą musisz tutaj podać rozmiar tablicy. Jeśli nie powiemy kompilatorowi, jak duża ma być tablica, to będziemy mieć błąd kompilacji. Usuńmy rozmiar i teraz kompilator nam zasygnalizuje błąd. Do utworzenia tablicy wymagana jest określenie rozmiaru tablicy lub inicjalizator tablicy, co już znamy. Wprowadźmy tu z powrotem wartość 7 i teraz tak, podczas tworzenia tablicy musimy mieć rozmiar tablicy, tak jak w tym wypadku podajemy 7, lub inicjalizator tablicy, co robiliśmy w rozdziale pierwszym. A jest tak dlatego, że .NET Framework po prostu nie może utworzyć instancji tablicy, nie wiedząc, ile elementów będzie przechowywać. Wpisując tutaj numer 7, to tak naprawdę mówimy, ile elementów potrzebujemy. Ale tak naprawdę wpisanie tutaj wartości 7 to nie jest najlepsze rozwiązanie. W Parametrze nCities tutaj mamy już liczbę miast, która jest przekazywana, więc zamiast ponownie kodować tutaj 7, powinniśmy po prostu tutaj użyć tej zmiennej. I teraz zastąpimy tutaj tą zmienną nCities w ten oto sposób. A to mówi nam, że rozmiar tablicy nie musi być stały. No bo teraz jak sobie zobaczymy wywołanie tej metody, to jak wywołujemy, podajemy ilość miast. Podajemy tu, że chcemy 7. Możemy chcieć 8, 5. No i tutaj w tej metodzie, tutaj już jak tworzymy tą tablicę, no to nie jawnie nie kodujemy, nie wpisujemy 7, tylko to, co zostanie przekazane w parametrze, czyli tyle miast, ile użytkownik będzie chciał. A co w tym momencie zawierają nasze miasta? No to pokażę Wam to w debuggerze i ustawimy punkt przerwania zaraz po utworzeniu miast. Czyli utworzymy sobie punkt przerwania tutaj i uruchomimy teraz nasz program w debuggerze, wciskając F5. Dobrze, nasz program się uruchomił i zatrzymał nad naszym breakpointem. Przenoszę teraz kursor nad miasta i rozwijam. Rozwinąłem i co tutaj widać? Widać, że jest to tablica 7 elementów poindeksowanych od 0 do 6 i każde miasto jest nulem. I to ma sens, ponieważ powiedziałem kompilatorowi, że chcę tablicę 7 miast, ale nie zainicjowałem żadnego z tych miast. I to jest ważna zasada w przypadku tablic. Kiedy tworzymy tablicę, tablica zawsze ma wartości początkowe, jeśli nie zainicjujesz tych wartości jawnie. I wszystkie te wartości będą nulami, tak jak tutaj w przypadku dla typów referencyjnych, lub będą zerami, jeśli będzie to typ wartości, taki jak na przykład integer.